Cześć i czołem, witam Was bardzo gorąco. Dzisiaj odpowiemy sobie na pytanie, dlaczego Fortnite nie działa. Pierwsze, co możesz zrobić, a nawet musisz, to wejść na stronę status epic games kropka com i tutaj możecie zobaczyć statusy serwerów, statusy logowania, możliwości pobierania gry i tak dalej, i tak dalej. Wszystkie statusy gier od Epic Games znajdziecie właśnie na tej stronie. Linka podaję także w opisie, więc w pierwszej kolejności wchodzimy sobie tutaj i sprawdzamy, czy czasem nie ma jakichś prac, czy czasem nie ma jakiejś globalnej awarii, która uniemożliwia nam grę w Fortnite'a. Kolejną sprawą jest Easy Anti-Cheat, który jest odpowiedzialny za to, aby rozgrywka była uczciwa, aby nikt nie oszukiwał i żeby nikt nie próbował stosować jakichkolwiek modów w grze, za co prędzej czy później i tak dostanie bana. Ale nie tylko, to jest bardzo ważne oprogramowanie, które musi działać i które także czasami powoduje problemy. Tak więc teraz pokażę Ci szybko, jak możesz taki problem typowy z Easy Anti-Cheatem wyeliminować. W tym celu przejdziemy sobie do aplikacji Mój komputer, następnie wybieramy dysk, na którym mamy zainstalowanego Fortnite'a. W moim przypadku jest to dysk C. Przechodzimy do Program Files, teraz szukamy folderu Epic Games. Przechodzimy do folderu Epic Games, następnie wybieramy folder Fortnite, później Fortnite Game, Binaries, to kolejny folder, który wybieramy, następnie Windows sześćdziesiąt cztery i mamy tutaj Easy Anti-Cheat, a w środku znajduje się aplikacja Easy Anti-Cheat Setup. Klikamy ją sobie, teraz nie widzicie ekranu, zatwierdzamy przyciskiem tak i mamy coś takiego. W tym miejscu wybieramy sobie Current Game lub Game, jeżeli mamy na liście, następnie wybieramy opcję Napraw usługę i to jest jedyna rzecz, którą musimy zrobić, a pomaga ona w wielu przypadkach, naprawdę wielu przypadkach naprawić grę. Czasami właśnie przez ten Easy Anti-Cheat nie możemy grać w Fortnite'a, mimo iż statusy pokazują, że wszystko jest ok. Tak więc w ten sposób koniecznie wypróbuj i daj znać w komentarzu, czy pomógł. Jeżeli tak, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał. No i cóż, pamiętaj, jeżeli jest zmiana sezonu lub rozdziału, to rzecz jasna przez kilka dni Fortnite nie będzie działał. Właśnie dlatego warto śledzić stronę główną Epic Games i gry Fortnite, aby być na bieżąco. No cóż, to by było na tyle. Dzięki za uwagę, trzymajcie się, do usłyszenia, cześć!